Pani minister, panie ministrze, panie rektorze, pani przewodnicząca, szanowni państwo. Jest mi niezmiernie miło tutaj gościć na tej uroczystości, która do tej pory oczywiście była mi znana, także przez moich uczniów z gimnazjum numer 16 i 13 LO, którego byłem nauczycielem od początku i przez 10 lat wicedyrektorem tej szkoły. Także jest mi niezmiernie miło po raz pierwszy gościć na podsumowaniu. Bardzo chciałem podziękować tym wszystkim osobom, które przyczyniły się do tego, że ten pomysł mógł gdzieś znaleźć swoje światło dzienne, tym wszystkim, którzy cały czas o nim pamiętali, tym wszystkim, którzy cały czas nad nim czuwają. Chciałem zapewnić w imieniu pani minister, że Olimpiada Gimnazjalistów Matematyczna będzie kontynuowana. I oczywiście wiemy, że królowa nauk musi królować dalej, że bez tego nie będzie rozwoju, nie będzie postępu, nie będzie tego, co zawsze powtarzał nasz nauczyciel matematyki, poprawnego języka polskiego i logicznego myślenia. Także tym, którzy osiągnęli sukces, bardzo serdecznie gratuluję. Wszystkim finalistom, laureatom, uczestnikom, tym, którzy zmagali się z matematyką, organizatorom bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że olimpiada będzie rozwijać się jeszcze intensywniej, że młodzi ludzie, którzy uczą się matematyki, są jej pasjonatami, będą na pewno doceniani, znajdą swoje miejsce w kraju, na najlepszych uczelniach, że zapewnią rozwój Polski w przyszłości. Dziękuję bardzo.